Jaki jest faktyczny stan polskich emerytur? Czy polskie emerytury w rzeczywistości rosną? Czy po prostu biedniejemy? Czy będzie trzeba obniżyć, czy podwyższyć wiek emerytalny nam Polakom w Polsce? Czy skończymy jak Brytyjczycy z wiekiem 68 lat i będzie trzeba wypracować nie 20, nie 25 lat, nie 15 lat, nie 30 lat, a 35 lat? A może skończymy jak Duńczycy, że już niedługo Polska się zapadnie i będzie trzeba podwyższyć wiek emerytalny do 70 roku życia? A może będzie jak w Holandii, że emerytura będzie dla wszystkich taka minimalna, jeżeli będą mieszkać powyżej 15 roku życia przez 50 lat w Holandii, no bo i tak gdzieś pracować będziesz, więc i tak będziesz płacić podatki takie, owakie. Może to jest dobre rozwiązanie, ale najpierw sprawdźmy, czy nasza emerytura właściwie rośnie, czy dalej jest po prostu taką bieda emeryturą. Zobaczymy, sprawdzimy. Jak to sprawdzić? Na wielu filmach pokazywałem, jak zapada się brytyjska emerytura wobec złota. 20 lat temu, 25 lat temu za minimalną brytyjską emeryturę można było kupić bodajże 1,5 uncji złota. Tak jest. Można było za minimalną emeryturę Wielkiej Brytanii, tylko że wtedy były niższe wieki emerytalne. Teraz te wieki emerytalne są znacznie wyższe. One były też niższe o 5 czy bodajże o 8 lat nawet dla kobiet. No ale można było kupić jeszcze dodatkowo za te funty otrzymywane 1,5 uncji złota. Dzisiaj jedna emerytura brytyjska minimalna wystarcza tylko na zakup nieco więcej niż 1/3 uncji złota, tak? Czyli mogliśmy kupić 1,5 uncji. Dzisiaj możemy kupić 1/3 uncji, czyli to jest no 5-6 razy mniej, mniej więcej, w zależności jak, który to tam byśmy rok liczyli, czy to 2002, 3, 4. No 5 razy mniej złota możemy kupić za minimalną emeryturę Wielkiej Brytanii, ale ponadto jeszcze trzeba więcej pracy włożyć, aby ją dostać, bo to 35 lat trzeba pracować w tej Wielkiej Brytanii. Zaś otrzymuje się jeszcze później, bo w wieku 67 zaraz wszyscy będą otrzymywali kobiety, mężczyźni, a potem w wieku 68 lat. Szanowni Państwo, zanim przejdę dalej, zapraszam do subskrybowania tego kanału, klikania łapeczki w górę, merytorycznego komentowania. Są potrzebne Państwa subskrypcje bardzo mocno. A teraz przechodzę do takich suchych, naprawdę, znaczy suchych, nie suchych, bardzo interesujących dla mnie faktów. Dla Państwa mam nadzieję też. No i dowiemy się na liczbach. Pokażę na kalkulatorze, czy polskie emerytury wzrosły, czy też się zapadły. Ok? Jak to sprawdzić? Przede wszystkim trzeba sprawdzić, ile mamy dzisiaj emerytury. Dzisiaj mamy emerytury razem z 13 i 14, bo to też trzeba tak liczyć, bo minimalna emerytura w Polsce od 1 marca 2025 roku wynosi 1878 zł 91 groszy brutto. Po odliczeniu składek na ubezpieczenia zdrowotne 9% około 1709 zł netto, no ale dodatkowo jeszcze jest 13 i 14, więc generalnie Dzisiaj minimalna emerytura w Polsce to jest około 2000 zł netto na rękę. 2000 zł netto na rękę. A jak było kiedyś? Kiedyś było o tak, w 2005 roku, czyli 20 lat temu, minimalna emerytura w Polsce wynosiła 562 zł i 58 groszy. Podaje Sejm. <laughs> No tutaj to AI. Warto zaznaczyć, że od tego czasu kwota ta uległa zmianom w wyniku waloryzacji i innych regulacji. No, czy wiecie, no 562 zł, no to powiedzmy, że netto nie wiem ile tam wynosiła, 450 zł, 450 zł czy coś takiego, prawda? Dzisiaj minimalna emerytura na dolary amerykańskie, bo to trzeba na dolary amerykańskie najpierw przeliczyć i potem na złoto trzeba przeliczyć, prawda? I zobaczymy, czy polska minimalna emerytura tak samo zapadła się jak brytyjska emerytura, bo brytyjska emerytura, tak jak powiedziałem, niegdyś za brytyjską emeryturę można było kupić 1,5 uncji złota, więc żyło się dobrze za to generalnie, tak? Za minimalną emeryturę, na przykład jak człowiek 20 lat temu wyjeżdżał do Hiszpanii czy gdzieś tam, czy do jakichś innych krajów, to mógł sobie pożyć. Dzisiaj to już nie jest możliwe w ten sposób jak 20 lat temu, nie dość, że te emerytury są 7-8 lat później, trzeba wyharować 35 lat, to jeszcze mamy sytuację, w której w wielu krajach na świecie tych emerytur się nie indeksuje, czyli nie zwiększa się co roku o indeks inflacyjny, o wzrost cen usług i towarów, a ponadto no, tutaj widzimy do tego złota ona bardzo mocno tanieje ta emerytura, tak, 1,5 uncji wcześniej, kiedyś dawali na emeryturę, tak, wyobraźmy sobie, że kiedyś dawali na emeryturę 1,5 uncji, czyli jakbyś miał monety uncjowe, to emeryt dostawał jedną monetę i pół, nie? A dzisiaj emeryt w Wielkiej Brytanii dostaje 1/3 monety, czyli tak trzeba ugryźć kawałek, ugryźć kawałek i ten trzeci kawałek dopiero dostaje, a tak półtora monety, tak? Półtora monety, a dzisiaj 1/3 monety. No bida, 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 prawda? W porównaniu do tego, co było wcześniej. No ale zobaczmy, czy może w Polsce jest podobnie, prawda? Może te nasze emerytury to też takie gówno emerytury, które skrajnie tracą i możemy kupić coraz mniej, coraz mniej, coraz mniej, coraz mniej. Bo złoto jest bardzo dobrym generalnie azymutem cenowym. Złoto, frank szwajcarski trochę mniej, ale więcej, ale tak między walutami, prawda? No, aktywa generalnie, złoto, srebro, miedź, prawda? Takie rzeczy są dobrym właśnie azymutem, który nam pozwala sprawdzić te ceny. Tak więc przechodząc dalej, dzisiaj minimalna emerytura to jest 2000 zł z 13 i 14, czyli 549 zł, nie? 504, tfu, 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 dolarów, 549 dolarów. No, ale w 2005 trzeba zadać sobie pytanie, po ile był dolar? Ok, tu mamy złoto, ale po ile był dolar? Tak? Bo Ja nie wiem, 540 zł to była minimalna, ja nie wiem, jaka była netto. Ile wynosiła, popatrzcie, może netto wpiszemy i nam wyskoczy w roku netto. Może nam netto wyskoczy. O, nie ma netto. No, ja podejrzewam, że to było jakieś 470 zł, może z 10% brali od tej emerytury, no bo nie wiem, ile mogliby wziąć. 562 zł brutto. No jest wielkie pytanie, czy ile było netto. Załóżmy, że netto było, że 10% brali, 450 zł, że było netto. Myślę, że 11% czy tam, myślę, że to nie jest za dużo, za mało, mniej więcej. Powiedzmy, że 450 zł. No to zobaczmy w 2005 roku, czyli 20 lat temu, ile kosztował dolar amerykański, bo to jest ważne, tak? Gdzie jest ten 2005 rok? Tutaj mamy 2005 rok. No i w 2005 roku to różnie bywało, bo mamy tutaj dolara amerykańskiego, tu mamy 2005, prawda? To, tu jeszcze piąty, widzicie, to no właśnie, to były te perturbacje, gdy dolar amerykański totalnie się zapadał z poziomu prawie 5 zł na 2 zł. Prawda? No, zobaczcie, bo 500 zł w 2000 roku to było 100 dolarów. 500 zł w 2005 roku, tutaj 2000, widzicie, to było 100 dolarów, w 2005 to już było powiedzmy 150 dolarów mniej więcej, prawda? A tutaj w 2000 500 zł, w 2008 500 zł to było 250 dolarów, nie? No ale dobra, to weźmy tutaj, słuchajcie, tu jest 2005, tu mamy środek maj, ale w 2005 też był po 3, o, widzicie, ciężko tutaj to oszacować, bo w 2005 w lutym był po 2,94 dolara, ale w 2005 w lipcu był po 3,27, jednak w 2005 kwietniu był po 3,40. Prawda? Więc nie wiem, jak to wypośrodkować. Słuchajcie, 2,90 a 3,40 prawie, 3,40 tutaj, no taki, weźmy taki środek, nie? Weźmy taki środek, taki lipiec, takie 3,10 weźmy, żeby był dolar wtedy po 3,10. No jakoś to musimy policzyć. Po 3,10, prawda? Mniej więcej po 3,10. To zróbmy tak. Kalkulator, to trzeba wziąć kalkulator, tak? I co? 450 zł, tak? Netto emerytura w Polsce z 2005 roku podzielić na <clears throat> 3,10 równa się 145 dolarów amerykańskich. 145 dolarów amerykańskich, ok? 145 dolarów amerykańskich. 145 dolarów amerykańskich, tyle wynosiła emerytura w Polsce, minimalna. Dzisiaj minimalna emerytura w Polsce to jest 549 dolarów amerykańskich, czyli raz, dwa, trzy, cztery, no prawie 5 razy więcej w dolarach amerykańskich. Tylko pamiętajmy, że te dolary amerykańskie, one też na świecie pęcznieją, prawda, więc 150 dolarów dzisiaj to nie było 150 dolarów 20 lat temu, ok? Tak więc trzeba też tak na to spojrzeć. Jedno wiemy, że nominalne to było 150, po tamtym kursie 145, a dzisiaj mamy 549. No i teraz tak. Ile złoto kosztowało wtedy, szanowni państwo? Ile złoto wtedy kosztowało? I teraz możemy sprawdzić tak, przede wszystkim najpierw sobie policzymy, ile złota możemy kupić dzisiaj, tak? 3354, tak? 3354. No to co my musimy zrobić? Musimy podzielić przez tą naszą emeryturę. Proszę bardzo, tutaj mamy kalkulatorek. 3354 dolary amerykańskie podzielić na 549 dolarów amerykańskich, czyli wartość złota podzielić na minimalną polską emeryturę. No i my możemy kupić 1/6 złota dzisiaj. 1/6. 1/6 złota możemy kupić, tak? Za tą cenę, tak? 1/6. 1/6 złota. A ile mogliśmy kupić złota w roku 2005? W 2005, gdzie mamy złoto, w 2005 złoto w dolarach amerykańskich, 2003, 2020, gdzie to złoto jest? 2020, 2000, proszę bardzo, jesteś 2005, 2005 rok, o, mamy. Tak, no i teraz tak, 2005 rok się zaczyna tutaj w styczniu złoto było, proszę bardzo, tu mamy 2005, w styczniu złoto wynosiło 418 dolarów, dzisiaj złoto wynosi, w lutym wynosiło 409, wiecie, no w marcu wynosiło 445, potem wynosiło 421, potem wynosiło 439, prawda, w kwietniu jeszcze. Wiecie co, tak sobie wypośrodkujemy, bo tutaj jeszcze w czerwcu znowu 441, pięknie sobie oscylowało, można było zarabiać. Czyli tak, tu jest góra, tu jest dół. Weźmy taki środeczek, też środeczek weźmiemy, weźmy 429 dolarów. 429 dolarów, tak? 429 dolarów. I tu tak, 400 na 145, 400 29 dolarów podzielić na 145. Szanowni Państwo, ile nam wyjdzie? Ile nam wyjdzie? Wyszło nam 2,95 raza, Szanowni Państwo, czyli mogliśmy kupić sobie 1/3 uncji złota. Tak? Czyli dwa razy więcej wtedy mogliśmy sobie kupić. 1/3 uncji złota, bo to 2,95, tak, bo tu podzielić na 2,95, tak, czyli w jednej uncji złota mieściły się wtedy trzy polskie minimalne emerytury, a dzisiaj w jednej uncji złota mieści się 6 minimalnych emerytur. 6 minimalnych emerytur, tak? Czyli no mamy sytuację taką, słuchajcie, mamy taką sytuację, w której do dzisiaj możemy kupić o połowę mniej tego złota. Czyli w sumie to ta polska emerytura, ona jest gorsza niż wtedy, bo nie wzrosła równo ze złotem. Jest o połowę niższa, tak? Czyli niegdyś za minimalną emeryturę, jeżeli wynosiła to 450 zł netto, we wcześniejszym wieku emerytalnym można było kupić pół uncji złota. Ok? Tfu, tfu, tfu. 1/3 uncji złota. Dzisiaj możemy kupić 1/6 tylko, tak. W jednej uncji złota mamy 6 minimalnych polskich emerytur. W jednej uncji złota wtedy mieliśmy 3 minimalne polskie emerytury. Tak? Czyli jest gorzej, ale w takiej Wielkiej Brytanii jest jeszcze gorzej. Prawda? Bo wtedy można było kupić 1,5 uncji złota. Prawda? 1,5 uncji złota, czyli Brytyjczyk za swoją emeryturę wtedy mógł kupić, no my mogliśmy wtedy tylko 1/3, czyli tyle, co oni dzisiaj. <laughs> Oni dzisiaj tyle mogą kupić. No my 1/6 tylko możemy, ale oni tyle tylko mogli kupić, prawda? Za 1/3. No, dzisiaj mogą 1/3, oni półtora, czyli mogli kupić, wiecie, no te 5 razy więcej złota za swoją minimalną emeryturę niż my. Niż my. Dzisiaj oni mogą kupić tylko 1/3, a my możemy kupić 1/6, tak? Czyli tej emerytury ich znacznie więcej można wycisnąć tego złota, tak? Czyli w uncji złota jest mniej tych ich minimalnych emerytur, czyli lepiej, u nas jest więcej, bo jeżeli weźmiemy sobie 2000, to jest ich emerytur jest 2,6 emerytur, tak? No bo ich minimalna emerytura to jest 1000 funtów, ostatnia najwyższa cena to było 2600, no to 2,6, tak? A naszych jest 6. Więc dalej u nas, wiecie, no u nich jest 2, patrzcie, 2,6, tak? A u nas jest 6 emerytur, tak? Ich emerytur, jeszcze raz powtarzam, U nich wystarczy 2,6 emerytury. Teraz ten złoto spadło, no bo jakbyśmy jeszcze policzyli właściwie do tej najwyższej ceny dolara, no to właściwie 6,5 naszej emerytury by było, nie? Czyli u nich wystarczy 2,6 emerytury, a u nas 6,5 emerytury wobec ostatniej najwyższej ceny, tak? Czyli u nas dalej nie jest za kolorowo. U nas emeryt musi oddać do ostatniego najwyższego, chociaż wtedy dolar był w innej cenie. Dobra, dzisiaj tak liczymy. To u nich, dobra, 2,4, nie, 2,5, bo jest dzisiaj w funcie brytyjskim jest 2,5. Dobra, weźmy wobec dzisiejszej ceny tego funta, policzymy, a nie wobec tej najwyższej sprzed kilku tygodni. XAU, GBP, żeby się wszystko zgadzało, słuchajcie. 2,469. Czyli u nich, gdzie jesteśmy, gdzie my tu jesteśmy, czyli tak, u nich 2, żeby wszystko, żeby była prawda. Tu sobie zamarzemy. Tak, tu sobie zamarzemy. Czyli tak, 2, 4, jest tak, dobra, to też zamarzemy. O, zrobimy to tak szybko. Czyli tak, u nich 2,49 emerytury, jedna uncja złota, a u nas to 6,1 emerytura, tak? Czyli wiecie, no dalej jesteśmy bardzo daleko, spadamy, my spadliśmy wolniej, po prostu nasza emerytura traci wolniej, ich emerytura traci skrajnie szybciej, prawda? Skrajnie szybciej traci ich emerytura, ale dalej jest skrajnie wyższa niż nasza. Tylko że nasza jest w szybkim wieku emerytalnym i można już ją dostać po 20 latach. Więc gdyby tak się policzyło, no ale jest tak. Ale gdyby zrobiono wiek emerytalny jak w Wielkiej Brytanii 67 lat i gdyby, szanowni państwo, zrobiono tak, że trzeba w Polsce wypracować 35 lat, no to moim zdaniem gdzieś w okolicach ta polska emerytura, moim zdaniem polska emerytura wtedy mogłaby wynosić 4000 zł, podejrzewam. Gdyby w Polsce wprowadzono taki system emerytalny jak w Wielkiej Brytanii, to minimalna emerytura w Polsce na rękę wynosiłaby około 4000 zł, 900 euro albo 1000 euro. Mniej więcej tak by to wynosiło. 4000 zł mniej więcej, tak? Tylko że byłoby wtedy, tak jak Brytyjczycy, trzeba pracować do 67, a potem do 68 niedługo, reszta. No i nie 20 lat, a 35 lat, żeby ją otrzymać, tak? To moim skromnym zdaniem, w które wierzę, tak by mogło być, że byśmy mieli prawie takie same emerytury jak Brytyjczycy. No ale my wolimy przychodzić, Polacy wolą przechodzić jako naród Chyba że politycy im to wmówili. Polacy wolą przechodzić na emeryturę szybciej, ale na bieda emeryturę, tak? My wolimy harować, tak, te składki płacić, żeby oni to rozkradali, żeby to było inflacyjne, żeby to rozwadniali, bo my wierzymy, że oni tego nie będą robić, mimo tego, że robią to codziennie. No, jesteśmy skrajnie naiwnym narodem, mówmy sobie wprost, w świecie pieniądza fiducjarnego, który się drukuje, wytwarza się z powietrza, manipulowalnych oprocentowań bazowych, manipulacji indeksów inflacyjnych, no to wiecie, myślę, że w roku 2025 naród, który wierzy dalej, że jako on będzie płacił wielkie składki, to będzie miał coraz więcej, będzie coraz dobrze, no to jest strasznie naiwny. W porywach głupi właściwie można powiedzieć, no bo tutaj mamy na liczbach takie podstawy, podobno jesteśmy bardzo dobrzy z matematyki, prawda? No to widzimy, że mamy tą emeryturę mniejszą w złocie. Niegdyś byśmy dostali 1/3 uncji, a dzisiaj dostaniemy tylko 1/6 uncji. Brytyjczyk dostałby 1,5 uncji, a dzisiaj dostanie wiele więcej niż 1/3 uncji. Tak? Czyli no Brytyjczyk no biednieje znacznie szybciej, ale oni dalej są znacznie bogatsi. Jak to mówią, szybciej chudy umrze, niż gruby zgłodnieje. Nie wiem. Jakoś tak. Pozdrawiam i zapraszam do subskrybowania tego kanału. Oczywiście zapraszam też, bo ten film ukazał się na Economic Tubes. Tu mam takie troszeczkę inne filmy. Stare filmy, które ukazywały się na Economic Tubes. Stara formuła filmów, która ukazywała się na Economic Tubes, ona jest na Formuła Nieruchomości. Nie zostawiam Państwa, nie zostawiam moich 8000 subskrybentów z Economic Tubes. Wystarczy wejść sobie w link poniżej na Formuła Nieruchomości albo sobie wpisać Formuła Nieruchomości. Tam jest taka sama moja miniaturka na tym i Formuła Nieruchomości i tam się pojawiają takie treści, taka formuła treści, jaka była na Economic Tubes, ok? Na Formuła Nieruchomości nie zostawiam nikogo. Dziękuję wszystkim, którzy zasubskrybowali, ale tutaj stara formuła będzie filmów publikowana tylko na Formuła Nieruchomości. Tutaj na Economic Tubes publikuję taką bieżączkę, taką inaczej, inna formuła jest. Zaś oczywiście też zapraszam wszystkich na mój angielskojęzyczny kanał Gregorys Economics, też link podany w opisie. I dziękuję serdecznie, pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce i mam nadzieję, że kiedyś to się nam odmieni i będziemy dostawać coraz więcej tego złota w tych naszych emeryturach, no ale na to mamy nikłe szanse, bo nikt o tym nie mówi, a jak nie mówi, to nikt o tym nie wie, a jak nikt o tym nie wie, to nikt tego nie zechce. Pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce, cześć!